Witajcie, kochani, na moim kanale, chciałam się z wami przywitać, przypomnieć o subskrypcji kanału w górę i koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, bo będą się pojawiały filmy i dajcie łapkę w górę, no proszę dajcie, jeśli to oglądacie, to dajcie tą łapkę w górę, no bo po co oglądacie? Więc zasubskrybujcie ten kanał, dawajcie łapeczki w górę. No i w dzisiejszym odcinku nagrywam vloga po szkole. Dzisiaj mamy środę, która jest godzina? Mamy godzinę 15:14. Ja skończyłam lekcję o 14, tak 45. Chyba dobrze mówię. A tak, dzisiaj miałam 7 lekcji, dużo, środa. Masakra. I za chwilę sobie, to jest moja fryzura szkolna, ale za chwilę ją sobie rozpuścimy, bo już mi się nie podoba. Znaczy się cała rozpuściłam. Więc no, rozczesam sobie włosy, ale mi się no nieważne, już nic nie gadam. No i dzisiaj jest taki vlog po szkole. Jak tam u was? I szkoda, że to nie na żywo. Dobra. No i słuchajcie, kochani, nie wiem, co mam do was dalej mówić, nie wiem, na serio. No jestem ciekawa, ile wy mieliście lekcji. Ja tak jak mówiłam, 7. Ja zawsze tylko powolę sobie równy przedziałek. Choć ja nie wiem, dobra. Później sobie zrobię ten równy przedziałek. Na razie taki... Na razie takie mogłam mieć rozczesane. I no. I jeszcze słuchajcie, na historii, bo ostatnio mieliśmy historię, nie mogłam się w ogóle skupić, bo na przerwie usiadłam na ławce, na której były robaki jakieś. I się wystraszyłam i na jednej, i na drugiej, i ja mega czułam, jakby wszystko mnie swędziało. Obejrzałam się, ja nic nie mam na sobie, a ja się czułam, że wszystko po mnie chodziło i w ogóle... Masakra. No. Ej, na serio, miałam do was nagrywać film, a ja nawet nie wiem. Ja nie wiem nawet, co nagrywam, Jezu. Masakra. Dobra, no i ogólnie to dziś... A, w ogóle to my omawiamy lekturę Katarynka. Szczerze, to jest pierwsza lektura i nie podoba mi się. Ja jej nie lubię. Mi się ona nie podoba. Mega mi się ona nie podoba. Nie wiem, nie wiem. No wiadomo, jest krótka, no to właśnie dobrze, ale no mi się nie podoba ta Katarynka. Włosy też. Jezu, no ja nie wiem, co miałam do was mówić. Co jest ze mną? Szczerze nie wiem, co miałam do was mówić. Nie, no to będzie bez sensu film. Ja nie wiem, co ja miałam do was mówić. Nie. Dobra, a może sobie przypomnę. Nie, nie wiem. Dobra, jakoś sobie... A, dobra, już wiem. Dobra, jakoś sobie zaczniemy normalnie i ogólnie to dzisiaj mam środę, a jutro mamy czwartek. Najokropniejszy dzień. Nienawidzę czwartków. Nienawidzę i sobie to zapamiętajcie. Ja nienawidzę. Nie, że nie lubię. Ja nienawidzę czwartków. Nienawidzę. Czwartek to jest najokropniejszy dzień. A wiecie dlaczego? Poczekajcie.
Tak. Myślałam, że to motor, a to samochód. No ale nienawidzę czwartków, bo w czwartek jest informatyka. Nienawidzę informatyki, po prostu nienawidzę. Ja nie, że nie lubię informatyki, ja nienawidzę. Nienawidzę, bo szczerze to ja nic na niej nie umiem. Nic nie umiem, ja to naprawdę... Ja nie wiem, ja się czuję, jakby nic nie umiałam. No słuchajcie, jeśli jak już to na telefonie tylko siedzę, oglądam coś, a na laptopie, ja nie mam komputer, nie siedzę w ogóle. I ja nie mam, jakby ja nie wiem. Ja nie miałam jakichś złych ocen w tamtym roku i teraz w sumie jeszcze nie mamy. I jeszcze na koniec, więc ja nie wiem, czego panikuję, ale ja nic nie umiem. Zawsze jedyny anioł pomocny to jest Marika, która koło mnie siedzi. Ja nie mówię, że ja ją po prostu wykorzystuję, że ona wszystko za mnie robi. I ona nic, ona nie robi mi wszystkiego za mnie, tylko wiadomo, jak czegoś nie wiem, to mi pomoże. No bo słuchajcie, ona mi ratuje życie. Jeśli nie, to ja by widzieliście już mnie leżącą na podłodze. Bo ja by chyba już nie wiem. Jutro jest informatyka. Na tamtej informatyce robiliśmy coś łatwego, tak pani powiedziała. A ta jutrzejsza informatyka, dobra, pani powiedziała tak, że dobra, zaczniemy sobie od tego łatwiejszego. Łatwiejszego. Łatwiejszego, wy to rozumiecie? Matko. Czyli tamto, co robiliśmy, było łatwe. A to, co jutro, będzie trudne? Boże. Uff, nie, ja nie dam rady. Nie dam rady. Ja tak nienawidzę informatyki. To jest dla mnie takie... Ja słyszałam, że ktoś też, jedna kogoś córka też nie lubiła informatyki, bo ona powiedziała, że ona jakby wyszła z piwnicy czy jakoś tak. Że ona nic nie rozumiała tej informatyce, jakby była głupia. I szczerze, każdy z klasy może powiedzieć, że jestem głupia na informatyce. Każdy, bo ja się z tym zgadzam. Bo ja nie wiem, bo dla mnie wszystko wydaje się trudne. Jezu, masakra. Nienawidzę informatyki. I matmy nie lubię. No chyba to każdy. No w sumie może nie każdy, ale ja nie lubię nie lubię matematyki, a matmy, ale... No nie lubię matmy, a nienawidzę informatyki. Nienawidzę. No jedyne co może lubię to teraz biologię. Chyba tak, ale nienawidzę informatyki, Boże. Jak ktoś mi teraz tu powie, że lubi informatykę, to naprawdę chyba ma coś z głową. Znaczy, no nie, no jakby no nie, no żartuję, no jakby, wiecie, każdy może inaczej patrzy na informatykę, ale ja jej nienawidzę, bo ja nic prawie na niej nie umiem. No, ale nie, że każdy robi za mnie całą robotę, jakby, no wiecie, pomaga mi w niektórych rzeczach, choć sama powinniłam, ale jakby sama robiłam, to chyba by prędzej mi już grób musieliście by uszykować. No i to by było takie, że I to by było takie, że nie do końca, nie? Więc czekajcie, to wszystko takie by było. Ej, no więc ja nie mogę tak, wiecie, no. Znaczy, no słuchajcie, ja na informatyce nie jestem jakaś, wiecie, no w sumie, co dopiero mieliśmy, nie wiem reakcji, ale no nie mamy żadnych ocen. Wtedy nie miałam złych, ale ja się czuję, jakby nic nie umiałam. Mam to lusterko i patrzę na siebie. Dobra, ogólnie to powiem wam szczerze, że to jest dopiero początek, a ja już czuję, jakby to było dużo nauki. Jutro mamy czwartek i jeszcze piszemy pracę klasową, opowiadanie z dialogiem. Ja tu mam jedno, bo pisałam. Szczerze, nie napisałam wszystkich, no bo ile można? Powiedzcie mi, ile można? 3 opowiadania, Zaginiony pies, przygody na wsi, kłótnia w szkole, czy jakoś tak. No ile można? 3 opowiadania napisać? Czekajcie. Dobra, szczerze mi kartki już prawie nie starczyło. Nie, to jest... A, nie. Co to jest za kartka? Ja nie wiem, co to są za kartki. A nie, to nie ta. <laughs> To inna. Tutaj. A, tutaj zaginiony pies. Tylko czekajcie, które... To pierwsza strona i końcowa strona. Prawie mi było koniec miejsca. I to jest przygody na wsi. Ja szczerze jutro już jest, ja nie piszę już kłótnia w szkole, ułożę sobie w głowie, bo to jest niemożliwe. Słuchajcie, to jest początek prawie. Wiem, które to nie wiem, w który tydzień, ale słuchajcie, po trzeci. Ale słuchajcie, to jest masakra. Szczerze, nie wiem, ale dla mnie, szczerze, nauczyciele za dużo wymagają. Znaczy, no o to chodzi, że jakby to wszystko już jest było za dużo. Choć dopiero to początek i może nie było. No słuchajcie, moja mama mówi, że to już tak jest za dużo. Jakby nauczyciel jeden nie umie nauczyć wszystkich przedmiotów. No są niektórzy, którzy wiadomo, uczą tego, tego, no ale to może parę tylko przedmiotów. Nie nauczą wszystkich, jakie znacie w szkole. A nauczyciele od nas wymagają, że nauczymy się na wszystko. Znaczy, nauczymy się wszystkich przedmiotów. Jakby, no wiadomo, ale no tak, nie wiem, no przecież jest to, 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 to i to jest już masakra, tak? Jutro mamy pracę klasową, 3 opowiadania. I nie, ja nie wiem czemu nie losowaliśmy w ogóle przed tym, żeby wiedzieć i pisać z dialogiem opowiadanie przed tym, czyli wiecie, żeby już mieć uszykowane i wiedzieć, jakie napisać, tylko jutro będziemy losować. Jakby ja nie wiem, ja szczerze tak, zazdroszczę mojemu bratu, bo on, podstawówka, Jezu, jak ja chodzę, to jest, ja chodzę do podstawówki, <laughs> Jezu, nie wiem, do podstawówka, to słuchajcie, to jest najokropniejsze. To jest najokropniejszy etap w waszym życiu, bo to nauka będziecie mieć podtąd. Ale mojemu bratu to zazdroszczę. On już wyszedł, on ma po prostu praktyki, wiadomo, to szkołę. Dzisiaj był w szkole, jeszcze jest, za chwilę przyjedzie, czy jakoś tak autobusem. I on prawie nie ma, no miał tam coś z matmy, to, ale nie ma takiego szału jak u mnie w szkole.
Mój brat to ma spokój i w ogóle. A ja to po prostu ciągłą naukę. I on powiedział, to takie życie. No prawda, no słuchajcie, każdy się uczy i każdy musi. Ale naprawdę zazdroszczę mu, że on po prostu to już ma lżej. On już nie ma tyle nauki co ja, a ja mam. Ej no. A właśnie, ogólnie to jakie są wasze takie postanowienia na ten rok szkolny? Bo moje to są takie, że tak, żeby mieć dobre oceny. W tamtym roku nie miałam złych. No ale wiecie, żeby mieć te dobre. No. I drugie to jest, Jezu, ja nie wiem, jak się na was mam patrzeć tutaj. W ogóle drugie to jest, czekajcie, pisanie ładnie w zeszycie, bo ja po prostu zazdroszczę osobom, które ładnie piszą takie małe literki, bo ja mam pismo takimi trochę dużymi, no nie wiem, tu mogę wam pokazać. Widzicie, widzicie? Ale trochę na odwrót macie. No wiecie, tu się tak nie do końca starałam, no ale słuchajcie, no nie mam jeszcze takiego pisma malutkiego, takiego idealnego. No. A trzecie postanowienie to jest bardziej się uczyć matematyki. Nie, że ja po prostu nie mam żadnych ocen matematyki, dzisiaj pisaliśmy kartkówkę. Bye. Jakby wiecie, ja i matematyka to nie jest nic łatwego. Uczyłam się z moim tatą wczoraj jeszcze i powiem tak. Niby tutaj ja powinnam wszystko umieć. Mój tata sam się zastanawiał, jak zrobić coś, więc jakby wiecie, no trochę coś umiem, choć zapomniałam, no ale wiecie, no nie każdy jest idealny, no ale chcę się bardziej wziąć za tę matematykę, wiecie, coś, wiecie, o, czy mi się będzie chciało, to jest tylko powiedzenie, czy mi się będzie chciało, czy ja w ogóle nie widzę siebie, mi już się robi gorąco, ale szczerze, to chcę się bardziej wziąć za matematykę. Chcę bardziej, jakby wiecie, no wiecie, że tak bardziej, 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 może nie wiem, coś powtórzę, coś to, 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 ale nie wydaje mi się, że będę najmądrzejsza na świecie, wiecie, to nie jest możliwe, ale można powiedzieć, że może. Czemu ja w ogóle, poczekajcie chwilkę. No, i tak jak mówiłam, że co ja do was w ogóle <laughs> mówiłam? A, no, że chcę się bardziej wziąć za tą matematykę, bo wiecie, no jest trudna. Nikt nie może powiedzieć, że nie. No chyba, że ktoś ma głowę po prostu idealną do matematyki, no ale ja i matematyka to jest takie, wiecie, no to, wiecie, takie... No, ale no, że tak, matematyki nie lubię, a informatyki nienawidzę. Naprawdę nienawidzę, nienawidzę, mi serce to tak lata. Jak ja mam iść na tą informatykę? Nienawidzę informatyki, to jest coś najokropniejszego, mi się chce płakać, że ja jutro jest informatyka. Moje serce naprawdę mocno bije. Ale dobra, słuchajcie, kochani, ja teraz muszę jechać z moją mamą jeszcze gdzieś. Tylko w sumie, nie wiem. Nie, mój brat przyjedzie, aha, to ja muszę jechać i wrócę do was. I jeszcze sobie pogadamy. Czy ja na jutro muszę na coś się uczyć?
A, no to. Ale wiecie co, w sumie nie muszę tak tylko powtarzać na tą pracę klasową, bo ja szczerze to ja mam głowę z wyobraźnią, ja szybko sobie ułożyłam. No, ja mogę nawet wam przeczytać. Zaginiony pies, ale tylko krótko, bo to już by było chyba za dużo. Pewnego dnia wstałam do szkoły. Bardzo nie chciało mi się wstać, ale kiedy usłyszałam szczek swojego psa, to jest o tym zaginionym psie, od razu, w sumie to jest jakby uciekł, ale dobra, jest wszystko to samo. To było? Od razu wstałam. Poszłam do łazienki i się ogarnęłam. Kiedy zeszłam na dół i poszłam do kuchni na śniadanie, wtedy mama rzekła: pamiętaj wypuścić psa na ogród. Martyna odpowiedziała: aha, dobrze. Bo to napisałam później, będę pamiętać. Czy ja w sumie będę pamiętać? W sumie nie wiem, co będzie dobre. Dobra, będę pamiętać. Dobra. No, że dobra powiedziała, nie? Bo tak. Dobra, ja już więcej nie czytam, bo nie chcę za długo przedłużać tego filmu, ale powiedzmy, że mam trochę i umiem. Ale wiecie, zaraz. Ja autobus, ja nie wiem, czy mój. Nie, bo on nie będzie busem, nie wiem w sumie. No, ale słuchajcie, no to widzimy się za chwilkę. Mam nadzieję, że się nie nudzicie na tym filmie, ale nie wychodźcie z tego filmu. Jeśli widzicie ten moment, nie, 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 nie wychodźcie z tego filmu, bo jeszcze się zobaczymy i pogadamy. A mi się wydaje, czemu? Mi się wydaje, że lubicie ze mną gadać, no jakby nie chcecie posłuchać, jak gadamy sobie w ogóle, ale słuchajcie, nie będą filmy tylko gadane, ale dawno nie nagrywałam vlogu, więc no, ale dobra, my się widzimy za chwilkę, w sumie za godzinę. A którą w ogóle mam godzinę? Bo to nie widzę. 15:28, no to tak, nie wiem, o której się widzimy, ale będziemy się widzieć, więc buziaczki i widzimy się za, powiedzmy, dobra, za godzinę. Dobra, słuchajcie, kochani, ja jestem w samochodzie i się stresuję, bo tutaj dużo chodzi osób. Jeśli ktoś zobaczy, że gadam sama do siebie, to pomyśli, że jestem nienormalna. Ale wiecie, może nagrywam jakiś film. Lepiej tak będę. W ogóle. I no. Nie wiem, co dalej. Czekam na mamę i no. A może sobie coś zaśpiewamy. No i jak wrócimy do domu, to sobie o czymś tam, o czymś pogadamy, no to może zaśpiewam coś, no to... Na ziemi trzyma mnie już tylko grawitacja. W płucach czuję dym z poprzedniego lata. Zapalniczki dźwięk, bo powoli gasnę. Rozpalcie mnie, bo chcę poczuć się jak dawniej. Na ziemi trzyma mnie już tylko grawitacja. Dobra, koniec koncertu. Koniec. Telefon i widzimy się w domu. Bo to już się stresuję za bardzo, więc widzimy się w domu. Widzimy się w domu. Dobra, słuchajcie, kochani, ja już wróciłam.
I no, i teraz będziemy za chwilę kończyć ten film, ale jeszcze sobie pogadamy. I w ogóle woda. Ej, ja to kocham. Ja widziałam to parę razy w Pepco, ale nie byłam przekonana, ale jak to kupiłam, to jest mega. I jeszcze tylko jest słomka. Ja mam inne grubsze, choć no używam je, ale no teraz mam taką jeszcze zagiętą. Jak chcecie taką słomkę, to lećcie do Pepco. Są też takie osobne, ale ja kupiłam z takim grzybkiem, który jest mega fajny, ładna. I pijcie wodę, tak? Nie pijcie ciągle tych jakichś tych kolorowych, to w ogóle. No, jak ja widzę, to ja mówię, dobra, może kupię, a mówię, dobra, nie, jakby w domu mam wodę i wodę. Lepsza, zdrowsza i w ogóle, choć może nie aż tyle. Może ciągle picie wodę, wiem, czy to dobre, ale w Pepco, więc polecam te grzybki, są jeszcze inne. Słuchajcie, mam podręcznik do informatyki. Zobaczymy co. Ja wiem chyba na której, bo pani powiedziała to na wskazaną otwarte na 32, ale jednak nie robiliśmy na tej stronie. Zobaczymy, co to jest. Będę leżała na podłodze. No. No. Wydaje się łatwe, ale niby trudne. Rozwiązywanie problemu? A nie, rozwiązujemy problemy wykorzystaniem zasadów internetu. Zasobów internetu? No nie wiem, takie coś. Ale wiecie, mi już możecie szykować grubo, ja nie. Jezu. Nie no, naprawdę nie. Nie, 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 nie! Nie, nienawidzę informatyki. Ej, ale na serio słabo mi się zrobiło. Muszę się napić wody. Naprawdę, szczerze mi się słabo zrobiło. Ja tak nienawidzę informatyki. Szczerze to i się boję. Ja mówię, no mamy, wiesz co jutro jest? Czwartek, a jest informatyka, czyli coś najokropniejszego. No, mi słabo jest. Ej, nie, ale szczerze. Co to jest? Ja tylko nie rozumiem. Co tu jakiś globus mi pokazują? Jakąś wyszukiwarkę, co to jest? Co to jest? Jezu, no co to jest? Wskazówki? Zastanawiam się, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest za globus? To wygląda jak globus, zobaczcie. To. Widzicie, to wygląda jak globus? Co to jest? Mam.
Nie no, nie wiem. Dobra. Muszę się ogarnąć, życie. Dam jakoś radę chyba. Dobra, słuchajcie, kochani. Może będziemy kończyć ten film. Mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się w kolejnym odcinku wróci dla was. I życzę wam miłego dnia albo, nie wiem, wieczora, bo nie wiem, kiedy to oglądacie, ale życzę wam, powiedzmy, dobra, godzinę już nie patrzę, która jest, ale dobra, życzę wam miłego dnia, czy jakoś tak i mam nadzieję, że no, muszę zrobić dla was obrót. Ja mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie i takim trochę innym, nie takim, no wiadomo, vlog, ale jakimś takim innym, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, takiej łapce, <laughs> dobra, muszę powiedzieć dokładnie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, i widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa!